Kochani, to już ostatnia niedziela września. Pewne podsumowanie czasu, który za nami. Czasu stawania w prawdzie. Czasu pokazywania też siebie. Bez tych różnych sztucznych masek, bez udawania, bez kombinowania. Bo Bóg zna prawdę o Tobie. I o tym jest mowa w dzisiejszej liturgii słowa. W pierwszym czytaniu z Księgi Liczb słyszymy o zazdrości. O zazdrości, która wywołana jest prorokowaniem, a więc darem Pana Boga. Panie, zabroń im. Nie mogą prorokować, bo nie są razem z nami. Słyszy Mojżesz, aby mógł przekazać to Bogu. Ile to razy taka zwykła zazdrość panuje w naszym sercu. Jesteśmy zazdrośni o różne relacje, o różne sytuacje, o różne talenty, o całe życie, bo komuś się lepiej powodzi. Panie Boże, dlaczego? Przecież to ja jestem wierny, to ja jestem najbliżej Ciebie, a on, a ona? I Jezus w dzisiejszej Ewangelii daje Tobie, drogi bracie, droga siostro, bardzo konkretną odpowiedź. Jeśli coś jest Ci powodem grzechu, odetnij to, odrzuć to. Odrzuć te niepotrzebne myśli, odrzuć te niepotrzebne obrazy, sytuacje, zachowania. Nie wszędzie musisz być. Nie wszystko musisz widzieć. Nie wszystko musisz słyszeć. Ty masz się skupić na relacji z Bogiem, która przejawia się tak często w relacji z drugim człowiekiem. Trudne to słowa, ale jakże prawdziwe. Popatrz, Jezus dziś zachęca ciebie do tego, abyś odrzucił, odciął to, co jest ci powodem do grzechu. Może to twoje złe nawyki, może twoje nałogi, przyzwyczajenia, a może urojenia, a może czasami sytuacje, których nie ma, które wytwarzasz w sobie. Jezus ci mówi, abyś to zostawił, abyś to zostawiła, bo nie da się żyć dniem dzisiejszym, ciągle patrząc wstecz. Nie da się rozważać ciągle swoich upadków, błędów i grzechów, przyjmując Boże miłosierdzie każdego dnia. To jest sprzeczne z życiem. Dlatego, drogi bracie, droga siostro, spróbuj dziś, w tę ostatnią niedzielę września, stanąć w prawdzie. W prawdzie o swoim życiu, o życiu, które dał Ci Bóg. Stanąć w prawdzie o swoich relacjach.
Sytuacjach. Może warto do kogoś zadzwonić, z kimś się spotkać. Może warto odnowić z kimś relacje, a może powierzyć je Bogu, bo sami zdajemy sobie sprawę, że z wszystkimi, wszędzie i zawsze nie damy rady, chyba że Bóg będzie i jest z nami, to wtedy nie ma, nie ma rzeczy niemożliwych.